Twoje nogi umierają. To nie ma na celu cię przestraszyć. Ze względu na przytłaczające dowody naukowe, siła nóg jest najdokładniejszym predyktorem długowieczności, a nie opinią. Śledzenie ponad 2 milionów ludzi w 38 badaniach to potwierdzają. Ten temat poruszono w pionierskim brytyjskim czasopiśmie medycznym Meta-Analysis. Przeanalizowano 38 badań kohortowych z udziałem 197 580 osób. To, co odkryli, powinno wpłynąć na to, jak każdy powyżej 50 roku życia postrzega swoje ciało. Dorośli w każdym wieku i w każdym okresie obserwacji wykazali znacznie zmniejszone ryzyko śmiertelności przy wyższej sile górnych i dolnych kończyn. Bezpośrednio z wyników badań, jednak to powinno zwrócić Twoją uwagę. Zdrowie, starzenie się i skład ciała. Naukowcy badania zauważyli coś niepokojącego po prawie 5 latach śledzenia uczestników w wieku 70-79 lat. Słaba siła czworogłowych mięśni była powiązana ze wzrostem ryzyka śmierci przedwczesnej o 51-65%. Po kontroli wieku, rasy, rozmiaru ciała, aktywności fizycznej i markerów zapalnych związek się utrzymywał. Rozważ implikacje. Siła nóg wykracza poza wspinanie się po schodach i wstawanie ze stołka. Ujawnia Twój układ sercowo-naczyniowy, metaboliczne zdrowie, równowagę hormonalną i odporność na choroby. Obecnie Twoje ciało wysyła Ci sygnały ostrzegawcze, które większość ludzi ignoruje. Używanie podłokietników stołka do wstania to sygnał ostrzegawczy. Jeśli czujesz słabość lub zawroty głowy po staniu kilka minut, uważaj. Twoje uda maleją, łydki tracą kształt, a upadki zdarzają się częściej, to znaki ostrzegawcze. Może wydawać się to starzeniem. To nie do końca prawda. Ludzie w wieku 80 i 90 lat mają zdumiewającą siłę nóg. Badacze w Okinawie w Japonii odkryli starszych ludzi w wieku 90 lat z siłą chwytu i mobilnością porównywalną do 20-latków. Jaki jest ich sekret? Co różni silnych ludzi od słabych? Część to ruch. Część to nastawienie. Większość lekarzy pomija dietę, która ma dużą rolę. Nasze ciała wytwarzają mniej tlenku azotu w miarę starzenia. Tlenek azotu rozszerza naczynia krwionośne, poprawia krążenie mięśniowe i wzmacnia skurcz mięśni i wydajność. Do wieku 70 lat twoja naturalna synteza tlenku azotu jest o 60% niższa niż w latach 20.
Ta degradacja jest jedną z głównych przyczyn osłabienia mięśni, wzrostu ciśnienia krwi i utraty mobilności w starszym wieku. Mięśnie potrzebują tlenu i składników odżywczych, które twoje ciało nie może dostarczyć. Jednak Instytut Badań Żywienia Uniwersytetu IDY w KN odkrył to. Śledzili prawie 4000 rok dorosłych przez 12 lat i odkryli, że spożycie nitranu z warzyw poprawiło funkcje mięśniowe. Warzywa bogate w azotany zwiększyły siłę dolnych kończyn o 11% i prędkość chodu o 4% u tych, którzy jedli ich najwięcej. Kluczowe odkrycie: ta przewaga nie zależała od ćwiczeń. To powiedział główny badacz dr Mark Sim. Diety bogate w warzywa bogate w azotan mogą wzmacniać mięśnie bez ćwiczeń. Dla optymalnej funkcji mięśni zrównoważona dieta bogata w liściaste warzywa zielone i regularne ćwiczenia są najlepsze. Ogólne zdrowie zależy od funkcji mięśni, szczególnie wytrzymałości kości w starszym wieku. Większość ludzi uważa, że szpinak jest najlepszym źródłem azotanu. Tak, szpinak zawiera azotan. Jednak warunki uprawy, jakość gleby i uprawy biologiczne lub konwencjonalne wpływają na zawartość, która waha się od 24 do 400 mg na 100 g. Ten film ujawni dwa warzywa o znacznie wyższych i bardziej spójnych stężeniach składników, których potrzebują Twoje starzejące się nogi. Jeden ma unikalne chemiczne właściwości wspierające stawy, których nie ma żadne inne warzywo. Badania poddane recenzji eksperckich pokazują, że sulforafan buduje nową tkankę kostną, nie tylko zapobiega utracie. Dwa warzywa powinny być ograniczone lub unikane. Warzywa powszechnie uważane za zdrowe faktycznie obniżają gęstość kości i usuwają wapń z ciała. Chcę wiedzieć, skąd się na to patrzysz i jaki jest twój główny problem z siłą nóg. Zanim zaczniemy, skomentuj swój wiek i lokalizację. Czytam je wszystkie, a twoje opinie pomagają nam tworzyć bardziej przydatne informacje dla ciebie. Ten film ma charakter edukacyjny. Skonsultuj się z lekarzem przed zmianą dawek leków lub suplementów. Chodźmy naukowo. Najpierw omówię warzywo, które większość Amerykanów nigdy nie spróbowała. To szkoda, ponieważ to warzywo jest niezrównane dla zdrowia stawów i siły nóg. Mówię o okrze. Tak, rozumiem twoje myśli. O ukrę, to śliska południowa warzywa, dziwna teksturowana. Zanim go odrzucisz, pozwól mi pokazać ci, co badania odkryły na temat tego wspaniałego potrawy. W styczniu 2025 roku czasopismo Foods opublikowało pełną analizę właściwości biologicznych okry.
Naukowcy odkryli, że okra jest antydiabetyczna, antyhiperlipidemiczna, antyzmęczeniowa, hepatoprotektywna, przeciwzapalna i antybakteryjna. Naukowcy uważają teraz okrę za superfood lub żywność funkcjonalną ze względu na jej dużą wartość odżywczą i liczne działania lecznicze. Dziś to, co ma największe znaczenie, to jak okrę wpływa na stawy i kości. Dyskutując o zdrowiu kości, lekarze koncentrowali się prawie wyłącznie na wapniu przez dziesięciolecia. Bierz suplementy wapnia, radzą. Pij mleko. Tu medycyna akademicka się pomyliła. Twoje kości to nie tylko wapń. Co najmniej 11 minerałów tworzy złożoną matrycę. Struktura kości zawiera wapń, fosfor, magnez, cynk, miedź, mangan, żelazo, potas, sód, fluorek i chlorek. Wapń bez wspierających minerałów to jak budowanie domu na niekompletnym fundamencie. Niektóre badania sugerują, że wysokodawkowe suplementy wapnia bez wystarczającej ilości witaminy K mogą gromadzić wapń w tętnicach zamiast w kościach. Jedna filiżanka gotowanej okry zawiera 82 mg wapnia. Co czyni okrę wyjątkową? Wapń towarzyszy magnezowi 36 mg, fosforowi 50 mg, manganowi, miedzi i co najważniejsze witaminie K 40 mg. Te minerały i witaminy pracują razem, aby pomóc Twojemu ciału prawidłowo wykorzystać wapń zamiast go marnować. Minerały w okrze to nie tylko jego korzyść dla starszych. Stawy korzystają z okry. Okrę ma śluz. Niektórzy łączą okrę ze śliskością. Większość uważa to za problem tekstury. Ten śluz wykracza poza teksturę. To wysokiej jakości rozpuszczalne włókno. Śluz okry pomaga tkankom łącznym pozostać nawodnionej. Zgodnie z badaniami, zatrzymanie wody w kapsułkach stawowych jest poprawiane przez to rozpuszczalne włókno, umożliwiając bezbolesny ruch. Nawodnione kapsułki stawowe absorbują uderzenia i pozwalają kościom przesuwać się bez tarcia. Śluz okry zawiera pobudzające poduszki polisacharydy. Te polisacharydy chronią chrząstkę przed degeneracją, minimalizują oksydacyjny stres stawów i spowalniają rozkład kolagenu. Według różnych badań poddanych recenzji eksperckich, spowalnianie zużycia stawów jest niezbędne dla seniorów, którzy chcą pozostać mobilni i niezależni. Tak, więcej okry zawiera witaminę C, polisacharydy, kwerceinę i eokerceinę, które zmniejszają zapalenie. Te chemikalia łagodzą ból stawów i opuchlizn poprzez zmniejszenie zapalenia.
Mniej zapalenia oznacza mniej podrażnienia błony maziowej, która pokrywa Twoje stawy i tworzy płyn smarujący. Spokojna, zdrowa błona maziowa powoduje, że stawy poruszają się gładko i bez painfulli. Tu rzeczy stają się bardziej intrygujące. Nauka rośnie wokół osi jelitostaw. Naukowcy teraz wiedzą, że zapalenie przewodu pokarmowego powoduje zapalenie stawów. Rozpuszczalne włókno okry karmi korzystne bakterie w jelitach, zmniejszając zapalenie systemowe. Włókno okry wspiera Twój układ trawienny i pośrednio Twoje stawy. Okra zawiera witaminę K, która robi więcej niż krzepnięcie krwi. Witamina K stymuluje białka, które zapobiegają utracie wapnia kości i degeneracji kości stawowych. Silne kości i zdrowe stawy działają razem, co czyni to działanie podwójne kluczowe. Potrzebujesz silnych kości i elastycznych stawów, aby mieć potężne nogi. Pozwól mi przedstawić Margaret Torres, byłą nauczycielkę z Albuquerque w wieku 68 lat. Margaret odwiedziła swojego dietetyka ze słabymi nogami i problemami ze wspinaniem się po schodach. Jej lekarz przepisał jej tabletki wapnia 6 miesięcy wcześniej. Nie poprawiało się. Zrobiło się gorzej jej sztywność poranną. Pomiary wyjściowe ją zaniepokoiły. Jej siła chwytu była poniżej średniej dla jej wieku na 28 percentylu. Przez większość dni jej ból kolana wynosił 7 na 10, ale mógł osiągnąć 9 po wspinaniu się po schodach. Test elastyczności pokazał, że ledwie mogła dotknąć goleń, nie wspominając o palcach u nóg. Upadła 2 razy w zeszłym roku w swojej łazience i na tylnym ganku. Klęczenie było zbyt trudne, więc przestała chodzić do swojej cotygodniowej grupy ogrodnictwa. Margaret zaczęła jeść okrę 3 razy w tygodniu po nauczeniu się o jej unikalnym profilu odżywczym i zaletach zdrowia stawów. Zaczęła od pieczonej okry, aby uniknąć śliskości, której się obawiała. Jej postęp był stopniowy, ale zauważalny. W pierwszych 2 tygodniach sztywność poranna Margaret była o 30 minut krótsza. Była bardziej sztywna, ale szybciej się poprawiała. W trzecim tygodniu czuła się dość komfortowo, aby delikatnie się rozciągać rano. Czwarty tydzień widział spadek jej bólu kolana z 7 na 4 przez większość dni. Mogła wspinać się kilka schodów bez zatrzymywania.
Wznowiła spacery po swoim sąsiedztwie 6 miesięcy po rezygnacji. Margaret mogła wspinać się 12 schodów bez zatrzymania lub bólu po 2 miesiącach. W ciągu 15 minut od przebudzenia jej sztywność znikła. Ponownie dołączyła do swojej grupy ogrodnictwa z ochraniacze kolana. Jej siła chwytu wzrosła o 15% na 42 percentylu podczas jej trójmiesięcznego badania. Przez większość dni doświadczała 2 lub 3 dyskomfortów. Najważniejsze, wróciła do zabawy z wnukami na podłodze. Margaret powiedziała, szczerze mówiąc, myślałam, że moje stawy się po prostu zużywają i nie ma nic, co mogę z tym zrobić. Mój lekarz nigdy nie wspominał o okrze. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że coś tak prostego jak jedzenie warzyw 3 razy w tygodniu mogło zrobić taką ogromną różnicę w mojej codziennej życiu. Co się dzieje na poziomie komórkowym, aby okra była dobra dla stawów? W śluzie okry znajduje się galaktoza, ramnoza i kwas galakonowy. Te polisacharydy oddziałują na śluz jelitowy, aby wzmocnić rozwój korzystnych bakterii. Te polisacharydy oddziałują z tkankami łącznymi po absorpcji, co może wspierać stawy. Okra może pomóc w produkcji głównego składnika płynu maziowego stawów kwasu hialuronowego. Zgodnie z badaniami, więcej kwasu hialuronowego poprawia smarowanie stawów i amortyzację. Badania laboratoryjne ujawniły, że flawonoid okry, zwłaszcza kwerceina, hamują cytokinę zapalną, sygnalizujące chemiczne o nazwie cytokiny, powodują i utrzymują zapalenie. Zmniejsz aktywność cytokin, aby zatrzymać kaskadę zapalną, która niszczy chrząstkę i boli. Okra zawiera witaminę C potrzebną do produkcji kolagenu. Twoja chrząstka składa się głównie z kolagenu. Naturalnie produkcja kolagenu zmniejsza się z wiekiem. Witamina C wspiera strukturę chrząstki i trwałość poprzez wspieranie formacji kolagenu. 3 smaczne, praktyczne sposoby jedzenia okry. Przepis numer 1. Chipsy z pieczonej okry. Jeśli śliskość Cię niepokoi, ta procedura jest idealna. Ustaw piekarnik na 425 stopni Fahrenheita. Umyj 15-20 świeżych stronków okry. Osusz je ściereczką kuchenną. To jest kluczowe. Jakąkolwiek wilgoć sprawi, że będą mokre, a nie chrupiące. Pokrój okrę wzdłużnie na paski ćwiartki. Umieść je na blasze wyłożonej papierem pergaminowym.
Wlej jedną łyżkę stołową oliwy z oliwek na nich i wymieszaj, aż będą pokryte. Dodaj dużo soli, proszku czosnkowego i papryki lub kajenu na smak. Rozłóż paski okry w jednej warstwie, unikając nakładania się. Aby się równomiernie chrupać, to jest kluczowe. Piecz do momentu złotego brązu i chrupkości, obracając na połowie czasu przez 15-20 minut. Chipsy okry zapewniają wsparcie stawów bez śliskości. Wysokie ciepło odparuje śluz, czyniąc go chrupkim i nieodpartym. Wielu nienawidzących okry konwertuje się po spróbowaniu tej metody przygotowania. Przepis numer 2 to okrę i pomidorowe gulasze, ciepłe i pożywne danie południowe. Umyj 20 świeżych kawałków okry i przytnij twardą osadę łodygi. Pokrój na rundy połówki i odłóż na bok. W dużym garnku lub piekarniku holenderskim podgrzej 2 łyżki stołowe oliwy z oliwek na średnim ogniu. Usmaż jedną dużą posiekaną cebulę przez 5 minut, aż będzie miękka i przejrzysta. Dodaj 2 lub 3 posiekane ząbki czosnku i mieszaj przez 30 sekund, aż będzie aromatyczne. Dodaj 3 duże posiekane pomidory lub jedną puszkę 14 uncji posiekanych pomidorów i płynów. Pozwól im dusić się przez 5 minut, aby się rozpadły i zrobiły się sosy. Dodaj porośniętą okrę do gulaszu i dobrze wymieszaj. Jeśli chcesz ciepła, dodaj sól, czarny pieprz i cayenne. Liść laurowy i szczypę tymianku zapewniają głębię. Dodaj pół filiżanki wody lub bulionu drobiowego. Przykryj i gotuj na średnim niskim ogniu przez 15-20 minut. Gulasze zagęszczą się, gdy okrę się zmiękka i wypuszcza śluz. Pomidory zwiększają wchłanianie minerałów okry z witaminą C. Można jeść z chlebem ze skorupą, ryżem lub samodzielnie. Trzeci to bardziej obfita zupa okry. Świetna na pogodę chłodnej zmiany. W dużym garnku rozgrzej 2 łyżki stołowe oliwy z oliwek na średnim ogniu. Gotuj jedną dużą posiekaną cebulę przez 5 minut, aż będzie miękka. Wymieszaj 2 kubki posiekanej świeżej okry na pół przez 3 do 4 minut, aby się zmiękka. Dodaj 4 kubki bulionu drobiowego lub warzywnego i doprowadź do wrzenia. Dodaj średnią ziemniaka, dużą marchewkę i dużą pęć posiekanego szpinaku lub kale. Przyprawy z liściem laurowym, solą, pieprzem i świeżym lub suszonym tymiankiem. Zmniejsz ogień i duś przez 25-30 minut, aż warzywa będą miękkie i smaki będą się mieszały. Okrę zagęści się podczas gotowania, nadając jej bogatą, sycącą teksturę bez mleka lub mąki. Usuń liść laurowy przed podaniem.
Okra wspiera stawy. Liściaste warzywa zapewniają składniki odżywcze, a ziemniaki i marchewki zapewniają istotne odżywienie. Jedzenie samej okry na silne nogi i kości jest niewystarczające. Okra chroni stawy i chrząstkę, ale matryca kości potrzebuje minerałów i chemikaliów do wzmocnienia. Drugie potężne warzywo, które powinieneś znać, to brokuł. Tak, wiem, że zawsze słyszałeś o brokułu. Twoja matka pewnie kazała ci go jeść jako dziecko. To, czego większość ludzi nie rozumie. Większość warzyw nie może dostarczyć takich procesów zdrowia kości i siły nóg jak brokuł. Wyświetl badania. Brokuł i kiełki brokułu zawierają duże poziomy sulforafanu, który ma bezpośrednie anaboliczne skutki na kość. Zgodnie z badaniem z 2025 roku w Journal of Biological Chemistry, anaboliczne oznacza, że buduje kość, a nie tylko zapobiega utracie. Naukowcy Instytutu Maxa Plancka odkryli coś zdumiewającego. Różnicowanie wstępnych osteoblastów i aktywna demetylacja DNA przez enzymy TET1 i TET2 są wzmacniane przez sulforafan. Osteoblasty tworzą nową kość. Sulforafan pomaga Twojemu ciału budować nową kość poprzez poprawianie rozwoju i funkcji komórek. Badanie wskazało, że sulforafan zwiększa objętość kości poprzez zwiększanie liczby trabekularnej. Siła i odporność pochodzą ze struktury wewnętrznej kości trabekularnej, gąbczastej. Myszy leczone sulforafanem miały 20% większą objętość kości niż kontrola. Dość znaczny wzrost naturalnego chemikalnego. Być może najważniejsze dla starszych dorosłych, sulforafan zmniejszył utratę kości indukowaną estrogenem. To znaczące, ponieważ zmniejszenie estrogenów jest główną przyczyną osteoporozy po menopauzie. Ten proces może być ochroniany przez sulforafan. Mechanizm intryguje. Osteocyty wyrażają mniej RANKL z sulforafanem. RANKL to sygnał, który aktywuje osteoklasty, które rozkładają kość. Tymczasem sulforafan zwiększa funkcję osteoblastów. Brokuł buduje kość i spowalnia degradację kości. Inny fakt brokułu, który większość ludzi pomija. Jeden kubek gotowanego brokułu zapewnia ponad 100% Twoich potrzeb witaminy K. Witamina K nie otrzymuje wystarczającego kredytu za zdrowie kości.
Większość ludzi myśli, że witamina D i wapń są wystarczające dla dobrych kości. Witamina K jest również kluczowa. Komórki kości tworzą osteokalpinę, którą witamina K aktywuje. Aby działać, osteokalpina potrzebuje witaminy K. Osteokalpina wiąże wapń do twojej matrycy kostnej po aktywacji. Bez wystarczającej ilości witaminy K nie możesz odpowiednio osadzić wapni w swoich kościach. Może gromadzić się w tętnicach i miękkich tkankach, powodując choroby sercowo-naczyniowe. To dlatego niektórzy starsi ludzie biorą suplementy wapnia, ale nadal mają słabe kości. Brakuje im witaminy K, aby doprowadzić wapń do ich szkieletu. W ten sposób to źle się kończy. Magnez jest obfity w brokuł. 33 mg na ugotowany kubek. Przechowujesz 60% magnezu w swoich kościach. Struktura mineralna szkieletu zawiera magnez i wapń. Ta szczegółowość jest pomijana przez większość. Magnez reguluje wchłanianie i retencję wapnia w kościach. Wapń ponad magnezu czyni kości kruche. Skany DEXA pokazują je jako gęste. Jednak łamią się łatwo z powodu braku elastyczności i odporności. Magnez pozwala kościom na zginanie się lekko pod siłą bez łamania. Ta elastyczność może zapobiec siniakom i złamaniom bioder u seniorów w niebezpieczeństwie upadku. Fosfor to 150 mg na gotowany kubek w brokuł. Po wapniu fosfor jest drugim najbardziej rozpowszechnionym minerałem w kościach. Hydroksyapatytu, główna kombinacja minerałów, która daje kościom ich twardość i strukturę, powstaje, gdy łączy się z wapniem. Bez wystarczającej ilości fosforu kości tracą masę i strukturę. Brokuł zapewnia 100% Twojej dziennej witaminy C w jednym kubku. Witamina C jest niezbędna do produkcji kolagenu. Twoje kości są konstruowane i elastyczne dzięki kolagenowi. Myśl o kolagenie jako betonowym pręcie zbrojeniowym. Bez niego kości sztywnieją i łamią się. Witamina C wzmacnia produkcję kolagenu i chroni go przed utlenianiem. William Chen, emerytowany inżynier z Seattle w wieku 74 lat, to mój temat. William odwiedził swojego lekarza medycyny integracyjnej dotyczący utraty gęstości kości. Jego ostatni scanning DEXA pokazał osteopenię kręgosłupa lędźwiowego z wynikiem T-score 1,8, poprzedza osteoporozę. Bisfosfoniany były zalecane przez jego lekarza, ale William słyszał o działaniach niepożądanych, takich jak problemy z szczęką i atypowe złamania. Chciał zacząć od odżywienia i stylu życia.
Jego wartości wyjściowe były niepokojące. Ujemny wynik 1,8 gęstości mineralnej kości w kręgosłupie lędźwiowym T-core. Jego siła chwytu była na 25 percentylu dla mężczyzn jego wieku. Czuł zmęczenie mięśni po spacerze prawie pół mili. Złamał dwie kości w 3 lata, jedną z upadku i jedną ze schodzenia z krawężnika, pokazując, że jego kości były kruche. Jego poziom witaminy D wynosił 22 mg/ml poniżej optymalnego limitu. Lekarz Williama zgodził się na agresywny 6-miesięczny okres diety przed lekami. Protokół zalecił 1 do 2 kubków brokułu ugotowanego z kolacją lub surowego z hummusem na przekąski popołudniowe. Dodał również witaminę D, ćwiczenia nośne 3 razy w tygodniu i żywność budującą kości. Postęp czasowy był stopniowy, ale zauważalny. William zauważył zmniejszone zmęczenie mięśni na spacerach po sąsiedztwie po 6 tygodniach. Mógł spacerować około milę przed odpoczynkiem. Jego siła chwytu wzrosła z 25 na 40 percentyl po 3 miesiącach. Jego poziom witaminy D wynosił 42 mg/ml. Czuł się bardziej stabilnie i pewnie. 6 miesięcy później scanning DEXA ujawnił wspaniałe wieści. Od -1,8 do -1,4 jego wynik T-core kręgosłupa lędźwiowego się poprawił. Chociaż nadal w osteopenią, trend był pozytywny. Interwencja dietetyczna sama pozwoliła mu być powyżej jego wieku. Jego lekarz powiedział, szczerze mówiąc, byłem sceptyczny, że brokuł może zrobić taką różnicę dla moich kości, ale nie możesz się sprzeczać z liczbami. Scanning DEXA pokazuje wyraźną poprawę. Odczuwam różnicę, gdy spaceruję, wspinania się po schodach, ogrodnictwa. Moje kości są mierzalnie silniejsze. Dla optymalnych korzyści kości spróbuj te 3 sposoby przygotowania brokułu. Ugotowany brokuł z czosnkiem i cytryną to przepis numer 1. Ten łatwy przepis sprawia, że brokuł jest smaczny i zachowuje składniki odżywcze. Różyczki brokułu powinny być delikatne, ale brylantowe zielone i lekko chrupiące po 5-7 minutach gotowania w wodzie. Nadmierne gotowanie je do szarej masy usuwa składniki odżywcze i czyni je mniej smacznym. Dodaj 3 posiekane ząbki czosnu do 2 łyżek stołowych oliwy z oliwek z pierwszego tłoczenia w małej patelni, podczas gdy brokuł się gotuje. 1 minutę na średnim niskim ogniu, aż czosnek będzie aromatyczny i zacznie się złocić. Natychmiast zdejmij z ognia, aby uniknąć spalenia.
Wylej olej czosnkowy na ugotowany brokuł w misce i wyciśnij pół cytryny na nim. Dodaj sól i świeżo zmielony czarny pieprz do smaku. Cytryny dostarczają witaminę C, która pomaga Twojemu ciału wchłaniać wapń brokułu i inne pierwiastki. Oliwa zawiera zdrowe lipidy, które pomagają wchłaniać witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, w tym witaminę K. Drugi przepis: piec z brokułu i sera. Ktoś, kto uważa zwykły brokuł za nudny, polubi to pełniejsze przygotowanie. Gotuj 4 kubki różyczek brokułu przez 3 do 4 minut, aż będą ledwo miękkie.